Przyszłym drugoligowcem jest teraz witany przez gości, przez zespół Cariny Gubin. Szpaler, bardzo ładne zachowanie. Konieczny i numer 29 Krzysztof Ropski, a my właśnie w tym momencie rozpoczynamy z środkowego koła w kierunku pola karnego rywala. Ławrynowicz na przedpole, Żagiel, Żagiel, uderzenie z dystansu. No a bramkarz to sparował, wydawało się, że to będzie Pończyk Juja Kamol.
I mamy bardzo dobrą sytuację.
A teraz będzie groźnie.
Dawid Wolny sam na sam z bramkarzem. Ale instynktownie wystawił nogę. Cisza nastała, wszyscy wyczekują tego momentu. Filip.
Filip Żagiel nad murem, no dobre uderzenie w ten róg, gdzie stał bramkarz, ale jednak grywał w Hiszpanii. Ale poczekajmy, bo już jest groźne dośrodkowanie. Wrócił Dawid Wolny i ze swojego pola karnego też wie, jak piłkę wybijać. Całość zakończona. Sądować, to się okaże w przyszłości.
Fantastyczne podanie tutaj.
A teraz jest szansa.
Filip Żagiel wyszedł z wielką szansą.
Filip Żagiel już oko w oko z bramkarzem, no to musi się skończyć trafieniem, jednak do końca został na nogach bramkarz. Nam się troszkę otwiera, bo już na lewej stronie atakują goście, jest dośrodkowanie bardzo groźne. Krystian Wieczorek, no i mamy 1-0.
I niestety, jeśli nie strzelasz bramki, to ją tracisz.
No wydawało się, że już na wyciągnięcie ręki jest trafienie dla Polonii Bytom, a tu jednak to goście otwierają wynik tego spotkania.
Śliznął i noga mu uciekła.
Ale poczekajmy, bo tutaj jeszcze są musi zostać pokazana czerwona, a więc będziemy grać w dziesiątkę. Krystian Wieczorek się wykazał. No, zobaczmy. Już jest uderzenie nad murem. No, już prostopadle już jest Dawid Wolny w polu karnym. Dawid Wolny robi sobie przestrzeń, mamy wrzutkę. Ona troszkę za mocna, ale w dalszym ciągu do Polonii Bytom jest przy piłce uderzenie Ławrynowicza. Ale próbą po prostu oddalenia piłki, aby tutaj nie narazić się na kontrę, choć to dośrodkowanie spenetrowało całe pole karne Polonii Bytom, jest uderzenie z półobrotu, było groźnie. Teraz Zieliński na krótko. Zieliński, może indywidualnie on wie, jak strzelać właśnie Carinie Gubin. Warto też w tą psychologię wchodzić, ale teraz poczekajmy, bo jest groźne uderzenie. Po raz kolejny kapitalnie bramkarz. Widzą, że mimo tego, że grają o jednego mniej, łatwo nie jest, a więc
Przebiegnięcia w tej drugiej połowie. Carina przed szansą.
uderzenie no płaskie, celne. Jakub Ryś po raz 11 w obecnym sezonie. Wchodzą i dają gonga Polonii Bytom przyjezdni. Jakub Ryś tutaj naprawdę bardzo precyzyjnie uderzył. Dobrze się ta druga część spotkania nie rozpoczęła.
Wysokim pressingiem. Dwójka naszych napastników odebrała piłkę. Tomasz Gajda. Bardzo blisko.
To było bardzo blisko.
Przejmujemy piłkę. Bardzo, bardzo dobrze wyszliśmy spod pressingu. Zieliński strzałem chciał zaskoczyć.
To jest ta okazja, z której trzeba korzystać. Mamy dośrodkowanie, całość się zamyka, chyba Dawid Wolny, słupek, gol!
Tak, bramka!
Właśnie chciałem powiedzieć, że wrócił etatowy wykonawca rzutów wolnych i rzutów rożnych Tomasz Gajda, idealna piłka. Tam chyba Bedronka z Haugasem walczyli o tą piłkę. Jeden z nich uderzył w słupek
I Krzysztof Ropski zdobywa bramkę.
i Krzysztof Ropski zdobył bramkę, także to jest jego
Czwarte trafienie. W poszukiwaniu Ropskiego była ta piłka zagrana. Wolny zrobił sobie przestrzeń w środku pola. Jest faulowany przez rywala. Uderzenie! Armata wręcz tutaj została wystrzelona. I pole karne, ale też wiele wyczekiwania. Uderzenie, poprzeczka. No ładnie to zrobił z małej przestrzeni zawodnik gości.
z podwojoną mocą, a ja z racji tego, że jestem po operacji, to będę musiał jeszcze większą wagę przyłożyć do tego, żeby
Już jest Tomasz Gajda, wbita piłka. Przedłużenie Krzysztof Haugas. No i było groźnie. Ryś, prostopadle bardzo dobrze i dobrą interwencją odpis od...
mi się atak na krótki słupek, piłka w światło bramki i bramka.
Jest piłka w światło bramki, ale... A więc tutaj jeszcze jest o co grać. Jakub Ryś dośrodkował uderzenie, bardzo groźne. Trzecie niebiesko-czerwoni, żeby mieć posiadanie piłki. Teraz Wolny sobie zrobił przestrzeń w środku pola. Prostopadle, oko w oko z bramkarzem Budzik. No dlaczego tutaj nie ma trafienia? Do Koniecznego, Konieczny przyspieszył też z pierwszej piłki. Ropski, ależ to wszystko dobrze wygląda, czy jest rzut karny?
Karny! To musi być karny!
Nie. Sędzia pokazuje, że... Teraz Wolny w polu karnym łapany i jest rzut karny.
I tak, tym razem ja właśnie chciałem.
Metra Dawid Wolny przed szansą.
Debiutuje dzisiaj jako kapitan, nagroda dla niego, bramka, tak jest.
Wolny! Wolny! Wolny!
Wielkie brawa, Polonia Bytom, Carina Gubin 2-2. Jedziemy o pełną pulę.
25. trafienie Dawida Wolnego w obecnym sezonie. Nawet nadmiernie tej bramki nie celebrował, bo on wie, że tutaj jeszcze jest praca. Wykonała, wróciła z 0-2. Teraz jest wbita piłka w pole karne Polonii Bytom i gol João Passoni.
Nieprawdopodobna sytuacja.
Doliczony czas gry. Ten, który wszedł z ławki rezerwowych, jednym z ostatnich wbić piłki w tym spotkaniu powoduje, że ją w kontrataku Ryś z pierwszej, ale niecelnie. Gajda, Gajda na prawą stronę, próbował zagrać jeszcze Haugas i jest ostatni gwizdek. Polonia Bytom przegrywa z Cariną Gubin 3-2 w wręcz no, dramatycznych okolicznościach.
Niestety koniec meczu.